Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Jak widzicie po tytule, czas podsumować zeszły 2021 rok oraz opowiedzieć Wam o planach na przyszły, ten, który właśnie nadszedł, 2022. Mam nadzieję, że ten rodzaj filmu Wam się spodoba. Małe wtrącenie na samym początku filmu. Słuchajcie, nagrywam ten materiał drugi raz, ponieważ uszkodziła mi się karta SD i nie udało mi się odzyskać nagrania, więc mam nadzieję, że po raz drugi uda mi się tak samo z entuzjazmem i z radością przekazać Wam wszystko to, co mam do przekazania. Jeżeli wyglądam nieciekawie, to dlatego, że mam zarwaną nockę, ale o tym dowiecie się z vloga, ale vlog pojawi się dopiero za 2 dni, ponieważ jutro pojawi się vlog z wczoraj, a dopiero za 2 dni pojawi się vlog z dnia dzisiejszego. Rok 2020 był bardzo trudnym czasem, ale myślę, że nie tylko dla mnie, ale również dla całego świata. I mimo wszystko byłam bardzo przytłoczona wszystkim tym, co się wydarzyło i czułam, że nic nie zdziałałam, wiecie, nie rozwijałam się, dlatego postanowiłam sobie, że kolejny rok wykorzystam na 1000% i muszę przyznać, że w kwestiach zawodowych to mi się udało. Jeżeli chodzi o kwestie prywatne, było dużo ciężej, ale o tym myślę, że porozmawiamy sobie troszeczkę później. Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, to przede wszystkim jestem zadowolona zarówno z tego, jak rozwinęłam swoje media społecznościowe, jak i również z tego, jak rozwinęłam firmę. Jestem z siebie bardzo dumna, ponieważ podjęłam bardzo trudne decyzje i dość ryzykowne działania, które mi się opłaciły i teraz w efekcie coraz bardziej przechodzę na bycie na 100% influencerem, na bycie na 100% youtuberem, wiecie, tworzeniu treści. Co prawda pod koniec grudnia podjęłam pełną współpracę i mimo wszystko jestem z tego bardzo zadowolona, ponieważ jest to coś, co pozwala mi poszerzać kompetencje, pozwala mi się rozwijać. Na chwilę obecną jest to współpraca na razie na 3 miesiące, ale mam nadzieję, że będzie ona przedłużona, chociaż jeszcze nie jest to wiadome, jak obie strony będą się czuły z tą współpracą, więc wszystko się po prostu zdeklaruje w czasie. Jeżeli chodzi o inne kwestie zawodowe, to muszę przyznać, że zarówno właśnie kwestia nominacji do konkursu Człowiek bez Barier była dla mnie bardzo ważna i nie spodziewałam się, że coś takiego spotka mnie w 2021 roku. Kwestia współpracy z Urzędem Miasta również bardzo, bardzo mnie podbudowała i pokazała, że działania na rzecz osób z niepełnosprawnościami mają sens i że powinnam iść w tym kierunku.
Myślę, że też nabrałam dużo odwagi, dużo zapału i też energii po tym takim trudnym czasie, wiecie, kiedy nie można było wychodzić, kiedy nie można było się realizować, kiedy wszystko było zdalnie. Po pierwsze nauczyłam się pracy zdalnej, ale też doceniłam pracę stacjonarną, doceniłam pracę w biurze, dlatego dzisiaj na przykład dla Was nagrywam tutaj. I też doceniłam kontakt z ludźmi w świecie realnym. Bardzo też dużo rzeczy się nauczyłam w tym roku. Cały czas czytałam o SEO, cały czas czytałam o algorytmach YouTube'a, Instagrama, uczyłam się nowych technik montażu. Sama zrobiłam, słuchajcie, w tym roku intro. Sama zrobiłam grafiki vlogmasowe dzięki Canvie, wprowadziłam zupełnie inny rodzaj miniatur i mam nadzieję, że w tym roku będziemy nad tym jeszcze bardziej pracować, że chciałabym też podjąć jakiś kurs graficzny i chciałabym się nauczyć sama tworzyć grafiki, bo muszę przyznać, że to jest troszeczkę trudno współpracować z grafikami, ponieważ zawsze wiadomo, trzeba czekać na tę pracę, trzeba to zgłaszać, czasami ciężko jest mi wyrazić swoją wizję artystyczną, a gdybym potrafiła to zrobić sama, to po prostu po pierwsze byłaby to oszczędność, po drugie nowa umiejętność, która zawsze jest w cenie, a po trzecie też mogłabym sobie w każdej chwili coś poprawić, wiecie, coś zmienić, coś odświeżyć i myślę, że wyszłoby to na plus mojej firmie. Więc jak znacie jakieś fajne tutoriale do Photoshopa, czy do Canvy, czy do różnych innych narzędzi graficznych, to piszcie do mnie i mi polecajcie. Jeżeli znacie na przykład jakieś fajne, tanie kursy, też mi podlinkowujcie. Bardzo chętnie w to zainwestuję i będę się w tej dziedzinie tutaj rozwijać. Jeżeli chodzi natomiast o kwestie prywatne, niestety był to bardzo ciężki rok, ponieważ z jednej strony moja mama się pochorowała, z drugiej strony, jak wiecie, zerwałam z chłopakiem i po raz kolejny utwierdziłam się, że związki nie są dla mnie. I ja, broń Boże, nie zamykam się na żadnego rodzaju relacje, ale wiem, że na razie kwestia mojego życia uczuciowego schodzi na bardzo, bardzo lekki plan. Muszę odpocząć, a nie szukam nikogo. Oczywiście, jeżeli poznam kogoś fajnego i być może z tego coś wyjdzie, to wiecie, nie będę się bronić rękami i nogami, ale też nie będę jakoś wybitnie szukać. Będę się bawić, będę poznawać nowe osoby i wykorzystywać jak najbardziej aktywnie czas. Jeżeli chodzi o kwestie znajomościowe, to niestety na kilku osobach bardzo mocno się w tym poprzednim roku rozczarowałam. Niestety musiałam zakończyć kilka relacji. Pomimo tego, że zerwanie tych relacji było momentami dla mnie bardzo trudne i wyczerpujące emocjonalnie, jestem zadowolona z efektów, ponieważ w chwili obecnej mam wokół siebie osoby, które są szczere, które są życzliwe, które mi kibicują, które potrafią mi pokazać właściwy kierunek, pokazać, co wychodzi fajnie, a co nie wychodzi, nad czym powinnam popracować. A nie mam tylko i wyłącznie na przykład wokół siebie pochlebców, czy też osoby nieszczere.
A dzięki temu mam dużo więcej czasu na spotkania, dużo więcej energii, dużo więcej zapału i chęci właśnie do spotkań towarzyskich, więc myślę, że jest to naprawdę fajny rezultat. Poznałam też kilka ciekawych nowych osób, co nie będę ukrywać, mnie cieszy. I mam nadzieję, że ta kwestia również będzie rozwijana, ale jak na razie skupiam się na budowaniu relacji, na pielęgnowaniu więzi i też dbaniu o ten mój mały ekosystem ludzi, którzy są od siebie wzajemnie zależni, którzy wszyscy siebie lubią nawzajem i możemy się spotykać w takim swoim fajnym, może nie za dużym gronie, wiecie, 30 osób, tylko tych 8-10, ale są to osoby, z którymi lubię spędzać czas, które, tak jak mówiłam, pozytywnie mnie ładują i po spotkaniach z nimi mam energię, chęci do życia, do pracy, do bycia. Jeżeli chodzi o kwestie rodziny, no to akurat w tej materii jestem mega zadowolona, ponieważ spędziłam bardzo dużo czasu z moją rodziną, poświęciłam wiele uwagi członkom mojej rodziny i uważam, że to zawsze jest najlepsze rozwiązanie i najlepszy wybór. Muszę przyznać, że w zeszłym roku również spędziłam dużo czasu mojej siostry. Razem spędzałyśmy chociażby weekend majowy, Sylwestra, poprzedniego, nie w tym roku, tylko poprzedniego, święta i masę innych okazji. Często też jeździłam po prostu na weekendy i nie będę ukrywać, że ten czas bardzo dobrze wspominam. Myślę, że to też wprowadziło trochę dynamiki na mój kanał. Nauczyłam się sama jeździć do Gdańska, opracowałam system, jeżdżę teraz przez Wejherowo. Zdarzyło mi się pojechać sama na jarmark bożonarodzeniowy do Gdańska. Jeżdżę właśnie po Trójmieście, sama byłam w Ikei i cały czas gdzieś tam przesuwam tą granicę coraz dalej. Jeżdżę coraz częściej sama na Półwysep, już coraz mniej boję się właśnie podróżowania pociągami. Co prawda mam coraz więcej nieprzyjemnych sytuacji, ale to jest oczywiste i wiadome, że dopóki tak naprawdę cokolwiek się nie zmieni w kwestii osób z niepełnosprawnościami, to nadal będziemy spotykać osoby, które nie rozumieją, na czym polega dostosowanie, dostępność i to, że osoby z niepełnosprawnościami żyją normalnie i chcą korzystać z życia, a nie tylko wegetować. Że jest to jednak temat na zupełnie inny film, więc nie będę się tutaj za bardzo rozwodzić. W tym roku również po raz pierwszy byłam sama na dużym halowym koncercie. Nie będę ukrywać, trochę się bałam, ale dałam sobie radę, przeżyłam, wróciłam bez złamania i uważam, że jest to ogromny sukces. Po raz pierwszy w życiu byłam na dużym balu andrzejkowym i wielu innych fajnych wydarzeniach i myślę, że też w miarę fajnie to relacjonowałam tutaj na YouTubie. Podobały Wam się tego rodzaju filmy i mam też dużo ambitnych planów, żeby w tym roku było takich filmów jeszcze więcej. Trzymajmy kciuki, żeby to wszystko się udało i żeby po prostu było jak najwięcej fajnych wydarzeń i żeby mogła jak najlepiej właśnie dla Was przygotować content, żeby to było ciekawe, rozwijające i żeby dużo osób mogło się nauczyć, że osoba z niepełnosprawnością to taka sama osoba, która żyje, co prawda ma swoje ograniczenia, czasami potrzebuje pomocy, ale ma, wiecie, hobby, pasję, pracę, życie i znajomych i żeby to było po prostu normalne. Jeżeli chodzi o plany na nowy rok, nie będę Wam tutaj zdradzać moich prywatnych, osobistych planów, bo myślę, że nie ma to sensu. Jeżeli chodzi o takie plany, które będziecie mogli zauważyć, to przede wszystkim chciałabym coraz częściej robić makijaż, nauczyć się tego nawyku, żeby wstać te pół godziny szybciej, pomalować to oko, korzystać z właśnie paletek, eksperymentować z kosmetykami, bo zauważyłam, że rzadko kiedy mogę Wam coś fajnego polecić, bo w kółko używam tych samych produktów. Chciałabym to troszeczkę zmienić i chciałabym pobawić się trochę makijażem, bo sprawia mi to dużą radość, lubię się malować, a niestety w ostatnim czasie byłam tak zapracowana, że to zostawiłam na bok, a chciałabym troszeczkę bardziej w tym roku zadbać o siebie. Co za tym idzie, chciałabym się nauczyć wysypiać, wiecie, równoważny sen. Chciałabym też właśnie nauczyć się równoważnych posiłków, bo jak wiecie, zaczęłam się zdrowo odżywiać, zaczęłam być na deficycie kalorycznym, widzę tego efekty, schudłam i jestem bardzo zadowolona. Natomiast chciałabym właśnie nauczyć się racjonalnego żywienia, bo w tej chwili zdarza mi się jeść 2 posiłki na dobę, a nie jest to zdrowe. I oczywiście ja wiem, że ja to tłumaczę pracą i brakiem czasu. Muszę jednak nauczyć znajdować się czas i po prostu jeść chociażby te 3 posiłki. Ja nie jestem w stanie jeść 5 posiłków, ponieważ jem bardzo mało i w momencie, kiedy zjem nawet kromkę chleba, to potrafię po prostu na niej wytrzymać 2, 3, 4 godziny i nie jestem głodna, więc nie widzę sensu jedzenia 5 posiłków, ale chciałabym te 3, może 4 posiłki dziennie spożywać, żeby właśnie rozłożyć te kalorie i żeby mój organizm dużo lepiej się czuł. Jak wiecie, zaczęłam suplementację witaminy D i też mam zamiar to kontynuować i po prostu dbać o swoje zdrowie, dbać o siebie. I myślę, że to jest właśnie jeden z takich moich podstawowych punktów. Kolejnym punktem, jeżeli chodzi o kanał, to chciałabym nagrywać bardzo dużo vlogów, ponieważ, no nie oszukujmy się, wy lubicie najbardziej vlogi. Vlogi najczęściej i najchętniej są oglądane na moim kanale. I oczywiście to nie oznacza, że teraz nie będzie żadnych filmów stacjonarnych, bo będą, oczywiście, że będą, ale będę się starała nagrywać jak najwięcej vlogów i też dużo rzeczy pokazywać Wam na vlogach. Chciałabym wprowadzić taki system, że będę nagrywać co najmniej 4 vlogi od poniedziałku do piątku, a najlepiej 5, a w weekendy będę robić sobie odpoczynek od vlogowania. Natomiast jeżeli chodzi o weekendy, kiedy będzie się coś działo, na przykład gdzieś wyjadę na weekend, nie wiem, będzie jakieś wydarzenie w sobotę, w niedzielę, no to oczywiście tego dnia będę nagrywać vloga, ale na przykład wtedy nie nagram go w poniedziałek czy we wtorek, wiecie, zrobię sobie odpoczynek.
I chciałabym też wrzucać filmy prawie codziennie. Nie będę Wam tutaj obiecywać, że będą to filmy codzienne, bo nie chcę się deklarować bez pokrycia, ale chciałabym, żeby filmy były prawie codziennie i też będę je wrzucać o godzinie 7 rano. Oczywiście czasami może się zdarzyć obsuwa, więc nie trzymajcie się tak kurczowo tej godziny. Może się zdarzyć, że film się pojawi, nie wiem, o 12, 14, ale nie chciałabym, żeby pojawił się później niż godzina 16, więc jeżeli miałby się pojawić, nie wiem, o godzinie 18, 20, to po prostu przerzucę go na dzień kolejny, na godzinę 7. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to obserwujcie proszę mojego Instagrama. Tam postaram się Wam w miarę na bieżąco wrzucać informacje w razie jakichś opóźnień czy przesunięcia filmu, ale będę się starać wrzucać dla Was jak najwięcej materiału, żeby było jak najwięcej vlogów i żebym po prostu mogła Wam pokazywać takie moje prawdziwe życie codziennie, jak czasami się nie wysypiam, jak czasami mam ciężką noc, jak czasami mam, nie wiem, problemy techniczne, jak spędzam czas, kiedy na przykład nie wychodzę z domu, jak spędzam czas, kiedy sobie robię dzień takiej lżejszej pracy, kiedy na przykład mam dzień zapracowany. Chcę Wam po prostu pokazywać te dobre i złe momenty, żebyście mogli zrozumieć, jak wygląda moje życie i też myślę, że to spowoduje dużo większe zainteresowanie i też pokażę, że jak tak naprawdę wygląda bez ściemy życie osób z niepełnosprawnością, co najmniej z łamliwością kości w moim wypadku. Bo pamiętajcie, że każdy przypadek jest inny, ale myślę, że to też da Wam pewien obraz sytuacyjny. Jestem ciekawa, czy uda mi się to utrzymać, właśnie te moje postanowienia. Oczywiście nie zarzekam się, że będą filmy codziennie, nie zarzekam się, że będzie nie wiadomo ile vlogów, bo wiem, że życie potrafi pokazać różne swoje inne plany, ale będę się starała i taki jest mój cel. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, kiedy będę nagrywać podsumowanie 2022, będę mogła Wam z radością oznajmić, że tak, jest, udało się. Nagrywałam dużo vlogów, pokazałam Wam dużo fajnych rzeczy i było super, filmy były, załóżmy na 365 dni, było załóżmy 300 filmów, tak? I to będzie dla mnie ogromnym sukcesem. Trzymajmy za to kciuki, a ja jestem naprawdę zmotywowana do pracy. Niestety ten początek roku trochę dał mi się w kość, bo założyłam sobie, że pierwszy i drugi to będzie taki mój czas jeszcze odpoczynku i wdrażania się, bo oczywiście też chodziło tu o kwestie filmowe, Polski Ład i te inne rzeczy. Ale jeżeli chodzi o niestety poniedziałek, to po pierwsze byłam prawie cały dzień poza domem. Myślałam, że będę tylko pół dnia, a byłam prawie cały dzień, co zobaczycie w kolejnym filmie. Dodatkowo niestety uszkodziła się karta pamięci, jak wiecie, przez co muszę to nagrywać jeszcze raz i miałam problem z odzyskaniem plików, a zależało mi na tym ostatnim vlogmasie, więc zamiast film pojawić się w poniedziałek, pojawił się we wtorek, ale teraz miejmy nadzieję, że już wszystko będzie szło ładnie, gładko i będzie naprawdę super.
Myślę, że chyba nie ma co przedłużać tego filmu. Dajcie mi proszę znać, co Wam się najbardziej podobało w tym roku na moim kanale i co chcielibyście zobaczyć. Oczywiście ja mam swoje pomysły, wiecie, mam masę pomysłów, wizji i tak dalej, ale też chcę Was słuchać i chciałabym zobaczyć, jakie Wy macie zdanie na ten temat i co chcielibyście zobaczyć. Oczywiście będą też filmy kosmetyczne, mam jeszcze haul do nagrania, mam perełki kosmetyczne do nagrania, więc będzie troszeczkę w styczniu treści kosmetycznych. Mam też w planie nagranie właśnie porządku w mojej szafie, tak jak Wam obiecałam, tylko niestety musiałam ten film przełożyć, bo jak wiecie, moja mama była chora, a do nagrania tego filmu potrzebuję pomocy, więc albo niedługo poproszę moją siostrę o pomoc, albo poczekam, kiedy moja mama już się tak na 100% dobrze poczuje. Już jest tak, wiecie, w 90% sobą, ale dajmy jej jeszcze z 2-3 tygodnie i myślę, że wtedy bez problemu będę mogła dla Was nagrać taki materiał. Dziękuję Wam za ten cały rok, dziękuję Wam za to, że mnie oglądaliście, że byliście ze mną, że lubicie moje treści. Dziękuję wszystkim moim patronom oraz wspierającym. Pamiętajcie, że każdy dodatkowy patron, każda dodatkowa osoba wspierająca to też duża, większa możliwość do tworzenia codziennych filmów, ponieważ nie muszę się wtedy martwić o pieniądze na filmy, wiecie, o dochody, o różnego rodzaju kwestie finansowe, bo nie będę ukrywać, że czasami nagrywanie jakiegoś filmu troszeczkę kosztuje, nie wiem, jakieś bilety, nie wiem, coś do zjedzenia na mieście, kiedy na przykład jadę gdzieś, wam coś pokazuję, więc to wszystko niestety rozbija się o pieniądze, więc w momencie im więcej wy na przykład wspieracie mój kanał, tym po prostu ja mam większe możliwości i za każde wsparcie jestem Wam ogromnie wdzięczna. Ale też bardzo dziękuję wszystkim moim widzom, którzy nie mogą mnie wesprzeć finansowo, co ja oczywiście jak najbardziej rozumiem. I dziękuję, że jesteście, że oglądacie, że dopytujecie o film, że oglądacie, lubicie, komentujecie. To jest naprawdę niezwykłe. Mam nadzieję, że zarówno dla mnie, jak i dla Was będzie to dobry rok, że będziemy realizować swoje plany i postanowienia i że wyjdziemy z niego z energią, wiecie, z taką radością i będziemy się realizować. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around and